Dzień dobry Państwu. Otóż zobaczyliśmy dziś rano, jak wygląda przyspieszenie w wykonaniu rządu koalicji trzynastego grudnia, na którego czele stoi Donald Tusk. To było najście na domy posłów, parlamentarzystów, w tym śmiertelnie chorego pana ministra Zbigniewa Ziobry. A więc mamy do czynienia z kreacją kolejnej sprawy, która grozi wolności Rzeczypospolitej Polskiej, bo to nie chodzi nawet o to, że pan Zbigniew Ziobro był ministrem. Tu chodzi o metody działania. Otóż prokuratura przejęta przez koalicję trzynastego grudnia powołała prokuratorów nielegalnie, łamiąc prawo, i ci prokuratorzy właśnie wykonują polecenia, jakie otrzymali. A temat jest tematem zastępczym, dlatego że okazało się, że, że, że cała ta poetyka tworzona przez Donalda Tuska w kampanii wyborczej, te sto konkretów, to było kłamstwo. Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości udowodnił w ubiegłym tygodniu, że Donald Tusk świadomie, z premedytacją, przecież jest doświadczonym człowiekiem, kłamał w kampanii wyborczej, obiecując, a potem nie dotrzymując zobowiązań. Również komisje śledcze okazały się niewypałem, kompromitacją dla koalicji trzynastego grudnia. Dziś e, słyszymy o ataku na kolejną niezależną instytucję państwową, Narodowy Bank Polski, w celu wepchnięcia Polski do strefy euro. To nie ulega żadnej wątpliwości. To jest cel, który, do którego osiągnięcia służy usunięcie pana profesora Adama Glapińskiego ze stanowiska prezesa Narodowego Banku Polskiego. No więc awantury, które wszczyna koalicja trzynastego grudnia, potraktowanie rolników szóstego marca metodą na ruską budkę, to wszystko pokazuje, z kim mamy do czynienia, kto dziś jest u sterów rządu Rzeczypospolitej Polskiej. My oczywiście będziemy mówić publicznie o tym, że dochodzi do łamania prawa, będziemy korzystać ze wszystkich możliwych dostępnych środków do tego, żeby opinia publiczna wiedziała, że Polska jest rządzona przez ludzi, którzy łamią Konstytucję Rzeczypospolitej, łamią prawo. Złożymy też wniosek o specjalne posiedzenie Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, na którym Prokurator generalny, minister sprawiedliwości powinien złożyć wyjaśnienia w tej sprawie. Więc to są nasze działania Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, a o szczegółach opowiedzą panowie byli ministrowie, dziś posłowie. Jako pierwszy pan Michał Wójcik. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, Koalicja trzynastego grudnia kieruje się zasadą chleba i igrzysk. Tylko że chleba Państwo nie dostaniecie, tak jak Pan Przewodniczący powiedział, podnoszone podatki w ostatnich miesiącach, to jest brak kwoty wolnej, sześćdziesiąt tysięcy, to są podniesione ceny paliw, to są ochłapy rzucone pracodawcom, a miał być dobrowolny ZUS, więc są tylko igrzyska. A te igrzyska to jest brutalny atak na byłych ministrów, obecnych parlamentarzystów. A to, co opowiada się w niektórych mediach, to są bajki na temat Funduszu Sprawiedliwości. To chcę powiedzieć bardzo mocno. O tym za chwilę jeszcze będziemy mówili. Natomiast sposób, w jaki dzisiaj od godziny szóstej prowadzone są czynności, właściwie można powiedzieć cała operacja e, rządu Donalda Tuska przeciwko opozycji, jest to haniebne i to jest coś, czego w historii nie było. Chcę powiedzieć, że prowadzone są przeszukania u pana ministra Zbigniewa Ziobro, byłego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, u pana ministra Michała Wosia, byłego wiceministra sprawiedliwości, no, u pana Marcina Romanowskiego, byłego wiceministra sprawiedliwości, u pana Dariusza Mateckiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. W przypadku pana ministra Zbigniewa Ziobro dokonano włamania, chcę podkreślić to bardzo mocno, włamania do jego domu. Eee, zniszczono drzwi, wyłamano te drzwi, nikt nie poinformował pana ministra Ziobro o tym, że będą tego rodzaju działania. Pomimo tego, że przepisy przewidują, że żeby dokonać przeszukania, i to jest bardzo wyraźnie zapisane w przepisach procedury karnej, to trzeba takie postanowienie doręczyć osoby, osobie, u której takie przeszukanie jest prowadzone, to takiego postanowienia nie doręczono. Bez tego postanowienia włamano się. Tak, proszę Państwa, to jest taki bandytyzm, można powiedzieć wręcz, do domu byłego ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, bardzo ciężko chorego, dziś walczącego o życie, o czym Państwo doskonale wiecie. I prowadzone są tam czynności, ale nie tylko u niego. Także, szanowni Państwo, w domu jego teściów. Co mają jego teściowie wspólnego z Funduszem Sprawiedliwości? Nic. Ale powiem Państwu więcej. Powiem Państwu więcej.
E, zabrano telefony dzieciom pana ministra Zbigniewa Ziobro. Zabrano iPady dzieciom pana ministra Zbigniewa Ziobro. Tak wygląda radosna Polska Donalda Tuska, szanowni państwo. Chcę powiedzieć bardzo wyraźnie, że nie wolno tego rodzaju rzeczy prowadzić bez zgody osoby, u której takie przeszukania powinny, u które, u której takie przeszukania są prowadzone. Jeżeli chcieli prowadzić takie przeszukania, to powinni skontaktować się z panem ministrem. Przecież każdy zna z tych funkcjonariuszy numer do pana ministra. Ja z nim dzisiaj rozmawiałem. On by nie stał w żadnym razie naprzeciw temu, natomiast zgodnie z procedurą zapewne by wyznaczył osobę bliską, która by uczestniczyła w tych czynnościach. Co to jest za bandytyzm? W jaki sposób to jest robione? Gdzie są przepisy? Gdzie jest praworządność tutaj? A więc nie można było ani ustanowić pełnomocnika, ani nie można było ustanowić, szanowni państwo, żadnej osoby bliskiej, która powinna uczestniczyć w tego typu czynnościach. Jedynie można prowadzić przeszukania tego rodzaju, jeżeli są czynności niecierpiące zwłoki. Jaka to jest czynność niecierpiąca zwłoki? Można było to zrobić kilka dni temu, można to było zrobić za kilka dni. Prowadzone jest śledztwo, bo to chodzi nie o zarzuty do którejś z tych osób, o której przed chwilą mówiłem, mówiłem, tylko zupełnie innej osoby, której są postawione zarzuty i w związku z tym śledztwem, które prowadzone jest od lutego, są prowadzone tego rodzaju czynności. To jest, szanowni państwo, haniebne. To jest przykrycie tych dziadowskich studni Donalda Tuska. To jest radosna Polska Donalda Tuska. I oni za to naprawdę, szanowni państwo, odpowiedzą. I Donald Tusk, i pan minister Bodnar odpowiedzą za to, co dzisiaj robią.
Pan minister, obecnie poseł Jacek Ozdoba, proszę.
Szanowni Państwo, mamy do czynienia również z działaniami bezprawnymi na gruncie w ogóle osób, które podejmują te czynności, bo pragnę zwrócić uwagę na to, że podpisała się pod tymi decyzjami pani prokurator, która miesiąc temu została przywrócona w sposób nielegalny. To jest o tyle istotne, że cały ten zespół, również mamy sygnały, że prokuratorzy uczestniczący w tych czynnościach to są prokuratorzy, którzy byli wcześniej zdegradowani lub wysłani tak zwaną delegację, więc mamy do czynienia z sytuacją zemsty politycznej przy użyciu prokuratury, która nie ma umocowania prawnego. Tak jak wspominał pan minister Michał Wójcik, sytuacja, kiedy wchodzi się do teściów, dzieciom się zabiera telefony, prokuratura o szóstej rano pojawia się w, w domach każdego, kto, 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 kto dzisiaj tak naprawdę ogląda tę konferencję, może za chwilę się pojawić prokuratura, bo tu nie ma żadnego prawa, tu nie ma żadnych podstaw. Nie było żadnej formalnej przyczyny do tego, żeby do domów posłów, ministrów czy kogokolwiek w, w, przychodziła, przychodziła Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która realizuje zadania prokuratury, prokuratury niezgodnej z prawem powołanych prokuratorów.
W taki sposób, że narusza się nie tylko przepisy kodeksu postępowania karnego, kodeksu karnego, ale również mamy do czynienia z takim jawnym od-, z próbą zwrócenia uwagi na to, co jest dzisiaj wy-, wyssaną czy wykreowaną pewną historią. No, zamiast zająć się konkretami, Donald Tusk mówi o przyspieszeniu. Chodzi o to, abyście Państwo dzisiaj żyli tematem, który tak naprawdę nie istnieje, bo przecież wszystkie dokumenty, wszystkie aspekty funkcjonowania Funduszu Sprawiedliwości znajdują się w, w budynku Ministerstwa Sprawiedliwości. Czy naprawdę trzeba o szóstej rano wywalać, demolować dom byłego ministra prokuratora generalnego? To jest standard kraju demokratycznego? W taki sposób postępują służby? W taki sposób podchodzi się do ludzi, którzy prowadzą kartele narkotykowe, terrorystów, a nie osób, które zajmowały najistotniejsze funkcje w państwie, czy kogokolwiek obywatela, bo to nie ma nawet znaczenia, czy dzisiaj mowa jest o pośle, czy, czy byłym ministrze. Każdy obywatel dzisiaj musi być świadomy, że w Polsce wysadzono bezpieczniki. Nielegalnie funkcjonujący prokuratorzy z zemsty wchodzą do domów, zatrzymują czy zabierają telefony dzieciom. To jest obraz reżimowy. Takie standardy na pewno nie powinny być w krajach demokratycznych. Stąd nasze stanowisko w tym zakresie jest jasne i mogę Państwa zapewnić, że prędzej czy później każdy, kto podpisał się w sposób pod dokumentami, prowadzi czynności, prowadzi je w sposób nielegalny, bo prawo jest jedno. Gdybym dzisiaj dostał pytanie jako student prawa o to, czy ten prokurator mógł podjąć taką decyzję i bym odpowiedział, że mógł, to bym oblał egzamin. My dzisiaj wysadziliśmy wszystkie bezpieczniki. Ta leworządność, ta praworządność Donalda Tuska ma oznaczać zastraszenie, odwrócenie uwagi od tego, co jest istotą rządzenia, czyli reformowanie państwa, wprowadzenie ustaw. Tego nie ma, więc stwierdzili, że będą brutalne igrzyska, które pokazują łamanie prawa wobec każdego dzisiaj, kto sprzeciwia się władzy, czy też ma inne zdanie niż Donald Tusk. Bardzo dziękuję.
I pan minister, obecnie poseł Jan Kanthak. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, powinniśmy być zdziwieni, bo mamy do czynienia z sytuacją skandaliczną, niebywałą, ale patrząc na te sto dni Donalda Tuska, który w głębokim poważaniu ma zwykłych ludzi, on realizuje swoje konkrety dla ośmiogwiazdkowców, dla ultrasów, to to zdziwienie trochę jest mniejsze. Mieliśmy do czynienia z wyłączeniem nadawania telewizji publicznej i mediów publicznych. Mieliśmy do czynienia z nielegalnym przejęciem prokuratury krajowej, uznaniem, że prokurator krajowy nie istnieje. Mieliśmy do czynienia z wieloma przykładami bezprawia Bodnara, z jego dekretami, które mówiły, jak sędziowie mają orzekać. Niebywała historia, jak z, za czasów bolszewików. Ale jednak sytuacja, w której dokonuje się napaści na dom posła, to jest jedno, ale po, człowieka chorego, szanowni państwo, który walczy ze śmiertelną chorobą, który jest w szpitalu, w ten sposób traktować człowieka, który przede wszystkim skupia się na tym, żeby wygrać o życie? Sytuacja niebagatelna, niewia-, nie, niesamowita. Ale ja bym chciał skierować apel do pana Tuska i do pana Bodnara.
Choćbyście wysłali tysiąc atletów, którzy zjedliby tysiąc kotletów i nie wiadomo, w jaki sposób by się wytężali, to my się nie damy zastraszyć. Będziemy mówili o tym, że jesteście rządem obiboków, że nie spełniacie swoich obietnic, że okłamywaliście rano, okłamywaliście w południe i okłamywaliście wieczorem. I opinia publiczna będzie o tym wiedziała, niezależnie czy będziecie przejmowali kolejne media, czy będziecie przejmowali w sposób nielegalny kolejne instytucje, takie jak Trybunał Konstytucyjny, czy może na, na, w najbliższym czasie Narodowy Bank Polski, to nam ust nie zamkniecie. Ja już mam przygotowany porządek w mieszkaniu, w domu. Zapraszam panów agentów A B W, jeśli są gotowi. Nie mam się czego bać. I pan minister Ziobro, i pan minister Romanowski, i pan minister Woś, i pan poseł Matecki również nie mają się czego bać. Najważniejsze jest to, że jesteśmy razem jako środowiska patriotyczne i nie damy Polski ukraść, bo do, dochodzi do pomieszania pojęć. Ludzie, którzy mówią, że walczą z przestępczością, zachowują się jak pospolici bandyci. I myślę, że każdy zdroworozsądkowy Polak, który to obserwuje, to widzi. Dziękuję bardzo.
Oraz były minister sprawiedliwości, prokurator generalny, dziś poseł Marcin Warchoł.
Bać się powinni ci, którzy dziś dokonali bezprawnego najścia na dom prokuratora generalnego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobro i naszych kolegów. To jest bezczelne łamanie prawa. Metody bolszewickie rodem z Białorusi i z Rosji. To jest wynik strachu. Uśmiechnięta koalicja, która okłamała Polaków, której się posypała kampania samorządowa, szuka tematów zastępczych, szuka igrzysk zamiast chleba. Nie ma benzyny po pięć dziewiętnaście, nie ma kwoty wolnej od podatku podwyższonej, nie ma laptopów, nie ma za złotówkę akademików, ale za to muszą być działania represyjne, działania brutalne, kojarzone z najgorszymi czasami komunizmu. Artykuł sto pięć Konstytucji chroni posła i do przeszukania potrzebne jest uchylenie immunitetu. To wynika z opinii nie ekspertów Prawa i Sprawiedliwości, Suwerennej Polski, z opinii ich własnego eksperta. Pan profesor Chmaj w dwa tysiące czternastym roku jasno napisał w opinii dla Biura Analiz Sejmowych, że do przeszukania budynków należących do posła potrzebne jest uchylenie immunitetu przez Sejm. Więc to, z czym mamy w tej chwili do czynienia, to jest gotowiec dla przyszłych prokuratorów, którzy będą stawiać zarzuty tym wszystkim uzurpatorom, przebierańcom, przestępcom, bo ci, którzy dziś dokonali bezprawnego najścia na domy naszych kolegów, to są po prostu zwykli przestępcy, którzy dziś chowają się za y, autorytetem, Para prokuratora krajowego, który, nie, który jest w istocie przebierańcem, a tak naprawdę to się wszyscy w tej chwili wystawili na bardzo łatwe zarzuty. Bać się powinni ci, którzy dziś bezczelnie łamią prawo. Powtarzam, to nie jest opinia nasza, to jest opinia profesora Chmaja, ich eksperta z dwa tysiące czternastego roku. Zresztą zasady konstytucji i praworządności szanowała prokuratura pod rządami pana ministra Zbigniewa Ziobro. Nigdy nie doszło do przeszukania u marszałka Grodzkiego w mieszkaniu, a co więcej, od, w tej sprawie wycofano wniosek o uchylenie immunitetu. Czy słyszeliście Państwo o przeszukaniu w mieszkaniu marszałka Grodzkiego? Nie słyszeliście. Czy słyszeliście Państwo o jakichś działaniach w tej sprawie prowadzonych? Nie słyszeliście. Ponieważ uśmiechnięta koalicja wycofała wniosek o uchylenie immunitetu panu marszałkowi Grodzkiemu. Tak sukces konsekwentnie blokowany przez jego kolegów w Senacie. Czyli mamy do czynienia dziś z hucpą, z bezprawiem, z metodami bolszewickimi i powinni się bać ci, którzy po te metody sięgają. Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie.